Chciałbym zapytać pana, jaki jest średni obrót piwem w skali miesiąca, wyłączając okres wakacji, kiedy studentów nie ma na osiedlu?
No tu nie ma różnicy takiej dużej między ten, jeżeli chodzi w tej chwili, to jest obrót piwem około 100 tysięcy złotych miesięcznie, czyli kształtuje się gdzieś to około 3000 do 4000 butelek. W okresie ferii jest o 40% mniejsza frekwencja na piwo. Obecnie kształtuje się, jeżeli chodzi o na osiedle, no to weźmy 4000, to gdzieś o jedna butelka na studenta.
A jak się kształtuje sprzedaż piwa w zależności od dni tygodnia i w jakich dniach w ciągu tygodnia
Dostawy są dwa razy w tygodniu, wtorek i czwartek. No raczej większy zbyt jest w czwartek, ze względu na to, że na okres niedzieli, prawda, i soboty. No w zależności od meczów.
740.
Jaki był, jak pani pamięta, rekord zakupu piwa?
120 butelek piwa.
I ile razy takie liczby tej podobne się zdarzają?
Dosyć często, ale ile to nie mogę powiedzieć, bo nie wiem tak dokładnie.
W niektórych województwach kraju piwo nie jest traktowane jak alkohol, jest sprzedawane od godziny 9 rano. W Łodzi jest dopiero od 13. Czy dostał pan w związku z tym jakieś petycje może od studentów, żeby sprzedawać piwo wcześniej? I jaki jest pana sąd w ogóle na ten temat?
Mnie się wydaje, że winno być sprzedaż już od rana, ze względu na to, że nie uważam, że to jest jako alkohol, tylko to jest normalny napój. Prawda, nikt się tym nie upija.
Czy w takie dni, kiedy są imieniny imion takich na przykład Jan, zakup piwa jest większy?
No, zwiększony, to jest normalnie, nie tylko piwa, bo to i inne napoje także samo, prawda, bo to są tak zwane popularne imieniny. Nie tylko piwo, napoje, ale i pieczywo.
Czy uważa pan, że potrzebna jest na osiedlu reklama piwa?
Nie.
Co pan sądzi o ustawie antyalkoholowej i czy według pana powinny być na osiedlu wprowadzone jakieś komisje antyalkoholowe, jeśli chodzi o picie piwa?
Ja uważam, przy tak wielkim spożyciu, jak w tej chwili przypada jedna butelka na głowę na osiedlu, to mnie się wydaje, że niepotrzebne żadnej tutaj propagandy antyalkoholowej wprowadzenie, prawda?
są kłopoty ze spożyciem piwa przez studentów?
A no raczej tak. <laughs> Tak, że za mało piją. <laughs> Trzeba by zmusić, żeby wypili. No ale uważam, że chyba nie tylko są tutaj na osiedlu, żeby pić piwo, ale są do nauki, których muszą trochę uczyć się.
Czyli z tego wniosek, że jednak reklama by się przydała mimo wszystko.
Zbędna. Zbędna. Zbędna, bo ten, kto chce pić, to wypije, nie będzie musiał tutaj specjalnie na osiedle, bo może sobie kupić i w mieście, prawda?